Uwaga, zaczynamy! 1, 7, szybki strzał, młode ciacho, będę 18? Ona wie już, czego chce, 1, 19 lat, co za towar, 0 wat, a 20. Że hamulców? Śmiało, śpiewamy! 22, jedna i druga. Śmiało! Pięknie! I do starych dorzucą bajery. Do... Śmiało! Panny są do 17. Śmiało! Panny! Hu! Ho! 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 I uwaga! Siedemnastki są szalone, a czterdziestki? Uwaga! Liczba rośnie. 2 i 5. Jesteście gotowi? Zaśpiewacie ze mną? Liczę na was. Dobra. Lewa strona, śmiało, wszyscy. I uwaga! Liczba rośnie, 2 i 5. Na tę sztukę mam dziś chęć. Dwójka, szóstka, ale panna, łóżko, prysznic, potem wanna. Jest 20. Jaki gruben jestem? A 28-latka nie odpuszcza, to wariatka. Oto przed nami 30 jest. Wiem to na pewno, zda każdy test. Na i kończą ją ostre, ryczące 40. To głośniej. Śmiało. Są. To. A później to już? Po 17 jest już dozwolone. Panny w każdym wieku są zadowolone. Po 17 można kręcić lody. Na początku z górki, później to już schody. Do 17 jest już dozwolone. Panny w każdym wieku, co? Okej, siedemnastki są szalone. A czterdziestki, a czterdziestki. Pięknie, uwaga, wszyscy śmiało! Siedemnastki są szalone, a czterdziestki napalone. Siedemnastki są szalone, a czterdziestki, a czterdziestki. Siedemnastki są szalone, a czterdziestki. Siedemnastki są szalone, a czterdziestki, a czterdziestki. Do 17 jest już dozwolone, panny w każdym śmiało. Nie słyszę? Później to już? Do 17 jest już dozwolone, panny w każdym wieku są zadowolone. Po 17 można kręcić lody, na początku z górki, później to już schody. Okej.